Ze światem islamu. Media informują o islamie zazwyczaj tylko wtedy, gdy wybucha bomba, gdy dzieje się jakaś katastrofa, gdy jest jakiś zamach albo kolejna wojna w tym rejonie świata.
No nie do końca, ponieważ w ostatnich paru latach media zalewają nas informacjami, jaki to islam jest wspaniały i że wzbogaci naszą kulturę. Nie wiem do końca czym, ale rzekomo wzbogaci i że zawdzięczamy islamowi rzekomo tyle rzeczy.
Czy to sprawiedliwe, czy to mądre, czy to powinno nam wystarczyć? Otóż, żeby naprawdę poznać religię, trzeba dotrzeć do jej źródeł.
No właśnie, tutaj się zgadzam na sto procent.
Pewnie trudno nam, mi namawiać wszystkich do przeczytania Koranu, ale przydałoby się poznać Świętą Księgę, żeby wiedzieć, czego naprawdę uczył Mahomet.
Po pierwsze, to nie jest święta księga, tylko muzułmanie podają, że należy raczej mówić, że Koran to księga szlachetna, albo mniej więcej chwalebna. Nie powinniśmy nadawać Koranowi tytułu Święty Koran, żeby nie być jak chrześcijanie, którzy nazywają swoją zniekształconą i zmodyfikowaną księgę Pismo Święte. Ale jeśli padnie pytanie, czy Koran jest świętą księgą, wtedy mówimy tak i jest to najbardziej godne, aby nazywać ją świętą i czystą i opisywać ją jako bardziej wniosła wobec innych ksiąg. Ale my nie nazywamy Koranu świętą księgą albo świętym Koranem, tak aby nie upodabniać się do chrześcijan pod tym względem. Mimo że można określić Koran jako święty i czysty, to powinno się nadać mu nazwy, które dał mu Allah i którymi go opisał. A więc powinniśmy powiedzieć jasny Koran, Koran pełen mądrości, szlachetny Koran, chwalebny Koran. A Allah wie najlepiej. Tu przy okazji mamy od razu przykład, jak uczeni muzułmańscy odnoszą się do chrześcijan i Biblii. A więc mógłby to być już materiał na odpowiedź dla filmu księdza Niedałtowskiego, co muzułmanie myślą o nas. No ale powróćmy do tego pierwszego zdania.
Czytania Koranu, ale przydałoby się poznać Świętą Księgę, żeby wiedzieć, czego naprawdę uczył Mahomet. Nasze
Niestety ksiądz Niedałtowski chyba nie czytał Koranu, a jeśli czytał, to nie wie, że w Koranie mamy do czynienia z abrogacją, czyli anulowaniem wersetów Koranu. Zresztą tak samo w hadisach.